Cześć Wam, witajcie serdecznie na moim kanale, tutaj Józek, SQ9JJX. Działaj z wizją końca, czyli działaj tak, żeby osiągać cele. Tu jest właśnie ten cel. Leży na moim stole, zaraz zobaczycie. Obstawiłem się tutaj różnymi sprzętami, dodatkowa lampa, z tyłu aparat, po to, żeby było widać, żebyś mógł to po prostu ze mną być w moim radioszaku, zobaczyć, co tu się dzieje, żeby tu po prostu być. Na moim stole leży draft książki. Jest nieskończony, brakuje w nim pewnie 1000 przecinków, dużo rysunków brakuje, niektórych rozdziałów brakuje. Tak naprawdę to jest połowa książki. Nikt tak nie robi, nie pokazuje swojej książki, zanim ją napisze. A ja Wam to dzisiaj pokażę, ponieważ trzymam w ręku pierwszy egzemplarz, jeden, jedyny, niepowtarzalny egzemplarz, który oddaję na licytację Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Na dole w linku znajduje się właśnie odnośnik do tej aukcji. Na dole w opisie tego filmu znajduje się odnośnik do aukcji i tam, jak klikniesz, wchodzisz na aukcję, możesz zobaczyć tą książkę. Ale jeszcze tam nie idź, bo ja ją mam tutaj na biurku, zaraz ją pokażę. No więc nie będę owijał w bawełnę. Zaczynamy. To, co jest na moim biurku się właśnie znajduje, to jest ten draft. Powstał w ten sposób, że po prostu szlifowałem go i szlifowałem i szlifowałem. I ten koniec właśnie, o którym mówiłem, w tej wizji końca się zbliżał i stwierdziłem, no nie, no jak tak dalej będę robił, to ja tego nigdy nie zrobię. No więc zamknąłem oczy po prostu, nacisnąłem Enter, skompilowało się, zaniosłem tego PDF-a do wydrukowania, potem zaniosłem do introligatora i powstała pierwsza wersja. Ta pierwsza wersja, jeden, jedyny egzemplarz, jeden egzemplarz, wydanie zerowe. No właśnie i dzisiaj je pokażę, ponieważ nikt jeszcze tej książki tak naprawdę w całości nie widział, poza moją żoną, którą pozdrawiam. Na razie jest tutaj, książka się składa z kilku rozdziałów, nie będę może tam przeglądał tego spisu treści, natomiast zobaczmy, tutaj mamy wstęp, ja w każdej książce, tu możecie zobaczyć mojego dziadka, SP9R. Następnie w podrozdziale Podstawy krótkofalarstwa opisuję pasma amatorskie, które stosują krótkofalowcy, które mamy dostępne, pewne prawidłowości, które występują tutaj w pasma amatorskie, pasma KF, UKF, specjalne pasma, które ostatnio przydzielono krótkofalowcom. Czasami zdarzają się takie rozdziały, gdzie jest na końcu taka lista wyliczeniowa. Tu jest tak naprawdę takie to do, co zrobić, nie? Czego jeszcze nie zrobiłem. Tu mam takie pomysły. W tym rozdziale powinny być opisane pasma i właściwości, propagacja fal, inspiracją powinien być Radio Amateurs Handbook. Ale oczywiście to akurat się nie znajdzie w tym rozdziale, jest osobny rozdział.
No więc takie kwiatki też tutaj się znajdują. To jest draft. To jest to, nad czym tak naprawdę pracuję. Nad tym pracowałem jeszcze 2 tygodnie temu. Dzisiaj ten plik już tam w komputerze jest bardziej rozwinięty. Znaki wywoławcze. Znaki wywoławcze. Był taki film kiedyś mój, nie? Na temat znaków wywoławczych. Tutaj zamieszczę kartę. Link dotyczący znaków wywoławczych, proszę bardzo. Tutaj mamy znaki, w jaki sposób są skonstruowane. <clears throat> Widzimy wyraźnie. O, tu jest coś, co stało się katastrofa. Powstał bękart tak zwany. Bękart, czyli takie zjawisko w składzie tekstu, gdzie pojawia się taka linia, jedna linijka, jedna jedyna linijka na stronie. Takich rzeczy trzeba unikać, bo to jest w ogóle bez sensu. Natomiast no, tutaj mi się tego nie udało uniknąć, ponieważ tak jak wcześniej mówiłem, tak długo nad tym pracowałem, że w końcu zasłoniłem oczy i skompilowałem i dlatego właśnie coś takiego powstało, przepraszam, ale <laughs> tutaj będzie jeszcze dalej coś pewnie napisane, więc poza tym ten margines tutaj się zmniejszy, więc wszystko się naprawi tak jak trzeba. Opisuję tutaj slang amatorski. Proszę bardzo, elegancko, wszystko widać. Slang amatorski też był taki film o slangu amatorskim. Tutaj zobaczmy karta do tego filmu. Tutaj również ten tekst powinien się znaleźć w tym miejscu. Niestety coś tutaj się znowu pomieszało, ale to nic. Literowanie znaków. Taki film powstanie, bo uświadomiłem sobie, że nie powstał nigdy taki film w moim wydaniu, więc już niedługo opowiem Wam, dlaczego się te znaki literuje, dlaczego właśnie tak i dlaczego tak robić, a nie inaczej. Raporty krótkofalarskie i tak dalej. Tu jest taki rozdział i tutaj będziecie mieli okazję się wypowiedzieć, ponieważ, znaczy zawsze macie okazję się wypowiedzieć. Ja wszystkie te komentarze, które tam na dole są przez Was napisane, czytam. Fizyki nie da się oszukać. To jest taki rozdział, stwierdziłem, no jestem naukowcem, więc no, jakoś tak nie mogłem koło tego przejść bez takiej refleksji i napisałem taki rozdział, w którym wyjaśniam, w jaki sposób te fale powstają, rozchodzą się i tak dalej. Jak przewrócimy następną stronę, no to tutaj zobaczymy prawa Maxwella. W książce krótkofalarskiej prawa Maxwella. Spokojnie, nie jest tak źle. Tu jeszcze brakuje rysunków, które to wyjaśniają. Rysunek jest jak 1000 słów. Ale jeżeli stwierdzicie, że nie iść w tym kierunku, to tego rozdziału może nie być. Ale on raptem zajmuje kilka stron, więc to nie są jakieś ciężkie rzeczy.
Część techniczna. <clears throat> W części technicznej tutaj są różne ciekawe rzeczy, między innymi w jaki sposób powstaje rezonans elektryczny, bo to będzie potrzebne do budowy anten, między innymi różnych rzeczy. Książka opatrzona jest moimi autorskimi rysunkami, które rysowałem ręcznie, więc jest trochę oryginalna. Tutaj mamy anteny, dopasowanie anteny EW na przykład, też był taki film. No więc tak naprawdę jest taki zbiór tego wszystkiego, o czym już opowiadałem kiedyś. Ten rozdział jest tak naprawdę taki jeszcze nie do końca skończony, no niestety, ale pracuję nad tym, nad wszystkimi pracuję po kolei. Modulacje, o modulacjach również ostatnio był film. I tam również były te wzory. Kolega mi ostatnio uświadomił, że tam były błędy w tych wzorach, które wam pokazałem, więc już je poprawiłem w tej książce. Tak to jest, jak się pisze szybko. I tutaj są również, jest taki rozdział dotyczący jonizacji, w jaki sposób te powietrze się jonizuje, w jaki sposób potem te fale odbijają się od tego zjonizowanego powietrza w jonosferze, dlaczego niektóre fale są tłumione w jonosferze, dlaczego niektóre się odbijają na takie odległości, na inne odległości. To są również bardzo ciekawe rzeczy, ale tutaj też nie mogę uniknąć fizyki niestety. No i ostatni rozdział, Twoje pierwsze QSO, gdzie opisuję, w jaki sposób zrobić swoją pierwszą łączność. No więc myślę, że ta książka Was zainteresuje. Jeden, jedyny egzemplarz. Wydanie 0. Możesz wylicytować na cały dochód z tej książki przekazywany jest Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy. Link jest na dole. Trzymajcie się, 73 i do zobaczenia.